Witam Państwa bardzo serdecznie, moi drodzy. Witam Was tak naprawdę z szałasu. W dzisiejszym odcinku będziemy szukać, no w sumie szukać, no, jakiegoś ostrza. <sighs> O co mi chodzi, jak mówię ostrza? W sensie, czy chodzi mi o nóż, czy o nożyczki? Zaraz wam wytłumaczę, o co chodzi. Tak jak wiecie, w poprzednim odcinku, moi drodzy, szukaliśmy czegoś do podpalenia ogniska i udało nam się znaleźć zapałki. Moi drodzy, udało nam się znaleźć zapałki, które położyłem sobie tutaj. Tam taki stolik. No i tu będę trzymał sobie takie rzeczy. Mam zapałki, dzięki którym mogę sobie podpalić jakieś ognisko w nocy. I w dzisiejszym odcinku będziemy szukali ostrza. Na początku subskrybujcie kanał, moi drodzy. Zostawcie łapkę w górę, jeśli taki film wam się podobał. Bardzo proszę, żebyście ją zostawili. I napiszcie jakiś komentarz dla zasięgu i będzie git. I będzie git, no. A więc kontynuując. Chodzi mi, że chciałbym znaleźć jakieś ostrze, typu nawet szkło. Wczorajszej nocy, moi drodzy, tak w sumie to dzisiejszej nocy, bo to była godzina trzecia, druga w nocy, słyszałem jakieś tajemnicze dźwięki. I to na 100% nie był żaden lis i żadne takiego typu zwierzę. Na 100%, tylko to były takie kroki, takie, coś takiego. Wiecie, a lis, no, jakoś nie waży dużo, czy jakieś takie zwierzę jak, nie wiem, no na pewno w tym lesie wątpię, że kurde, to by był dzik, bo to jest takie, czy tam dzik, czy wilk, no wątpię, żeby w tym lesie były takie zwierzęta, ponieważ ten las, z tego co się okazuje, on nie jest wcale taki duży, bo słyszę tak jak wy sami możecie teraz słyszeć, jakieś zwierzęta, jakieś maszyny, które jeżdżą, a więc no na pewno wydaje mi się, że to nie by był wilk, ani dzik, ani lis. Wydaje mi się, że to były kroki ludzkie i ktoś po prostu był, nie wiem, no na pewno nie był na spacerze o godzinie drugiej, trzeciej w nocy. Nie wiem, nie mam pojęcia, co robił tu. I tak szczerze, obsrałem się. No kurde, wyobraźcie sobie, że ja w nocy sobie śpię. Już oczywiście z moim odpalonym ogniskiem, ale ognisko tak naprawdę wygasiłem o godzinie chyba 12. No i kurde, ja już zasypiam, ja już zasypiam. I nagle słyszę takie kroki. No, wydaje mi się, że każdy normalny, zdrowy człowiek jest w stanie rozpoznać kroki człowieka, istoty ludzkiej od istoty nieludzkiej, <laughs> czyli po prostu zwierzęcia. A więc, no, wątpię, że to było zwierzę i tak szczerze nie pomyślałem sobie o tym, że no, może mi się coś takiego przydać. W jakiejś, nie wiem, samoobronie nawet. No, ja jestem osobą, która jest Zwinna i bym w stanie się może obronić. I nawet jakiegoś głupiego szkła, jakieś głupie szkło bym chciał sobie, moi drodzy, znaleźć. A więc będziemy po prostu tego szukać. Chodzę po tym lesie, tu naprawdę są... No może coś znajdziemy, no w sensie chodzi mi, że tu jest dużo tych liści i może znajdziemy coś. A więc ja staram się, że tak powiem, uważnie patrzeć. I słuchajcie, nawet takim głupim szkłem bym się był w stanie obronić, bym mógł, wiecie, no. No wiecie, no, że na pewno może bym coś, że tak powiem, wykorzystał to ostrze w jakiś sposób. W razie w jakiejkolwiek samoobronie. A więc ja chodzę i szukam. Nawet jakiejś butelki, nawet jakiegoś słoika rozdupconego. Tam na przykład, tu już widzę jakiś słoik, patrzcie. Tu już widzę na przykład jakiś słoiczek. Nie no, teraz na przykład tu też widzę słoiczek. Tu też widzę jakiś słoiczek. Tu też widzę jakiś słoik. To na przykład mi się przyda, że tak powiem, do picia bądź do umieszczenia tutaj pokarmu. Jak będę sobie robił coś do jedzenia. Ała. Kurde. Ale cały czas szukam. Słuchaj, tu jakiegoś psa. Trochę się boję, bo obawiam się tego, że te psy są wypuszczone, w sensie, że one są na wolności, że jakiś pies zaraz mi tutaj wyleci. Nice, moi drodzy. Au, uparzyłem się, kurde. Moi drodzy, patrzcie, co znalazłem. Nice. Mamy tu jakieś ostrze. Wiedziałem, w sensie ja wiedziałem, że na pewno znajdziemy jakieś ostrze, bo w lesie raczej jest to bardzo prawdopodobne, że się znajdzie jakieś ostrze. Ale nie miałem pojęcia, że tak szybko, tak szczerze. Oczywiście nadal szukam. Może jeszcze coś znajdziemy lepszego. Ale jest, nice, patrzcie. Jakiś kamień i tu jest jakieś kolejne ostrze. Super, super. No i w sumie, kurde, no po co mam jeszcze czegoś szukać? Pójdziemy do szałasu, zobaczymy, ogarniemy sobie te przedmioty, jak one wyglądają, w sensie te ostrza, te szkła. Dobra. Idziemy do szałasu, moi drodzy. Au! Kurde. Złą drogę wybrałem. Ale dobra. Jesteśmy, moi drodzy. Jesteśmy. Mamy takie ostrza, jedno takie.
Może coś z tego nawet zrobimy, chociaż nie wiem. Ale się na pewno przyda. I mamy jeszcze takie. No wydaje mi się, że no to raczej nie będzie jakieś groźne. W sensie, no nie wiem, czy będzie coś w stanie zrobić to szkło, ale to już tak, bo jest bardziej takie rozbite we właściwy sposób na moją korzyść. I to może mi pomóc. Te ostre raczej nie będę trzymał tutaj na widoku, no bo jakby nie. To sobie te dwa kawałki szkła, moi drodzy, zostawię sobie w moim szałasie. W sensie, o tutaj. Tutaj, o. W razie czego naprawdę się przydadzą. Pozwólcie, że ja sobie usiądę. No i co, ja jestem zadowolony. Mamy jakieś ostrze, mamy jakieś szkło. Teraz na pewno odrobinę będę czuł się bezpieczniej. To na pewno. Znaczy nie będę się jakoś czuł też jakoś super bezpiecznie, no bo to jest kurde las. A więc no, nie będę się jakoś czuł super bezpiecznie, ale zawsze trochę będę miał tej pewności siebie. No i tyle. Fajnie, cieszę się. W sensie wiedziałem, że duża jest szansa na to, że my odnajdziemy po prostu jakieś ostrze, bo to jest jednak las, są jakieś butelki, są jakieś... Nawet jest może była szansa, żebyśmy jakiś nóż stary znaleźli, bo ludzie są debilami i wyrzucają czasem takie rzeczy. Może byśmy znaleźli. Moi drodzy, ja mam też do was taką prośbę. Prośbę? No oczywiście, że prośbę. Jeśli naprawdę rozpoznajecie ten las, kurde, jeśli rozpoznajecie ten las, to bardzo bym was prosił, żebyście do mnie podeszli. Może naprawdę, ja wiem, że to jest za dużo i że nie powinienem, ale nawet szklankę wody jakbyście mnie donieśli, nie wiem, jakiegoś przeterminowanego batonika, jeśli macie, nawet jakiś ser, jakieś takie żywności spożywcze, jeśli macie. Nawet po terminie, to ja chętnie przyjmę, naprawdę po co macie wyrzucać do koszy, jeśli naprawdę jeszcze ktoś z tego może skorzystać, może to spożyć. A więc to jest taka ode mnie prośba, chociaż wiem, że no to się nie stanie, bo no nie wiem, czy jesteście w stanie rozpoznać taki las, nie? To nie jest taki typowy las, tylko to jest taki lasik, że tak powiem. Jeśli jesteście w stanie go rozpoznać, to bardzo bym was prosił. To jest naprawdę już taka prośba. No i tyle w sumie w dzisiejszym odcinku. Dzięki, że byliście. Dzięki, że obejrzyłeś to, kochany widzu. No i co? Jesteś super. Subskrybuj kanał oczywiście, tak jak zawsze. Łapkę w górę zostaw, łapkę w górę zostaw. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Ja naprawdę jestem zadowolony, że znalazłem to pieprzone ostrze, bo się na pewno przyda takie ano ostrze.
Takie mamy ostrze. A więc na pewno z tego skorzystamy. A więc dziękuję, że byliście. Trzymajcie się. Kocham was. Jeszcze raz powiem, naprawdę kocham was. Dziękuję, że oglądacie. Nieważne, czy jest 10 wyświetleń, czy to jest 60 wyświetleń. Super, że oglądacie. Jesteście naprawdę kochani. Swoich widzów się powinno kochać i szanować, a więc nieważne, ile ich mam, ważne, że ich mam. Ważne, że was mam. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.